Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was serdecznie z najpiękniejszych podjazdów Beskidu Sądeckiego. I dzisiaj Was zapraszam na odcinek, który nie będzie o Beskidzie Sądeckim, tylko będzie, jak w tytule, o oznaczaniu materiałów jako sponsorowane na YouTubie. Jak to wygląda, jakie są kontrowersje i co Wy o tym myślicie. A ja póki co lecę dalej do góry. Jak ruszę, oczywiście, bo tu jest 16%. Uła, zanim na dobre zaczniemy, to info dla czujnych, że dzisiejszy odcinek oczywiście powstaje w okolicznościach przyrody Jeziora Rożnowskiego i moich ulubionych podjazdów. Dzisiaj jest 30 parę stopni. Ja mam do przejechania 48 km, głównie szosy i na tych 48 km 1400 prawie metrów przewyższenia. Naprawdę niesamowite są te drogi. Daję to popalić, ale muszę przyznać, że coraz bardziej lubię ten rejon i bądźcie przygotowani na to, że Bikeshow tutaj będzie coraz częściej nadawał i myślę, że te szosy i te góry będą takim plenerem dla wielu ciekawych materiałów, również testów i myślę, że tym podobnych rzeczy, bo im bardziej je eksploruję, im bardziej tutaj poznaję te okolice, to widzę w niej naprawdę ogromny potencjał, ale po prostu zaraz się tutaj usmażę, więc lecimy dalej. Moi drodzy, zanim może w ogóle dojdziemy do tych materiałów sponsorowanych i tego, o co z nimi chodzi, może parę słów w ogóle o tym, jak to wszystko się zaczęło i w ogóle skąd dochodzimy do tego tematu, czyli w ogóle YouTube. Dlaczego YouTube w moim życiu? Dlaczego Bikeshow? Dlaczego dobre rowery? No prawda jest taka, że ja, kiedy w ogóle zaczynałem tę przygodę, a zaczynałem ją otwierając kanał Dobre Rowery, nie wiedziałem, że to w ogóle będzie częścią mojej pracy i że w ogóle stanie się to jakąś dużą częścią mojej pracy i sposobu na życie, bo to była część projektu, który zakładałem w swojej chyba pierwszej poważnej pracy, bo kiedy doszło do mnie na pewnym etapie życia, że prawnika ze mnie nie będzie i nie mam zamiaru wiązać swojej przyszłości z tym, co będzie po studiach, no to znalazłem sobie taką letnią pracę, pierwszą pracę w życiu w zasadzie w dobre rowery właśnie, u swojego zresztą znajomego Michała, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, chociaż raczej Bikeshow nie ogląda, chyba na to czasu za bardzo nie ma. W każdym razie pracując tam, zajmując się trochę marketingiem, trochę takimi rzeczami, wpadłem na pomysł bodajże 6 albo 7 lat temu, myślę, że bardziej 7, żeby otworzyć kanał na YouTubie, który będzie zajmował się takimi uczciwymi recenzjami rowerów. Czyli po prostu będę brał jakiś rower i opowiadał o nim z grubsza to, co o nim myślę i też to, co w nim jest. Czyli coś, Co jest dużym uzupełnieniem oferty wielu sklepów rowerowych, no bo pewnie wiecie, że jak ktoś coś kupuje, to na zdjęciach nie wszystko wyłapie, a kiedy może sobie to obejrzeć na filmie, jeszcze posłuchać, czym się coś różni od innej rzeczy, czym się różni rower A od roweru B, będzie mógł to zobaczyć na żywo, w realnych kolorach, w słońcu albo w cieniu, no to łatwiej jest mu podjąć decyzję, czy coś mu się podoba, czy nie. No i tak ten kanał powstał. Powstał chyba w dobrym czasie, bo poza wtedy Szajbajkiem jeszcze takim podróżniczym kanałem, nie pamiętam jego nazwy, on potem upadł. Była ekipa zresztą chyba z Krakowa, która robiła wyjazdy rowerowe i to się potem jakoś wszystko posypało, ale w każdym razie praktycznie na polskim YouTubie wtedy rowerami za bardzo nikt się na taką większą skalę nie zajmował. No i w dużej mierze pewnie dlatego to wpłynęło na to, że ten kanał się naprawdę rozrósł. Największą eksplozję popularności miał oczywiście w pierwszym roku pandemicznym, czyli 2020. Tam spokojnie wtedy Dobre Rowery klikało w miesiąc 1 200 000, 1 300 000 wyświetleń, więc naprawdę było grubo. Obecnie ten kanał to chyba 65 tysięcy subskrypcji. On sobie powoli dalej działa, dalej się rozwija, wrzucam tam 2 razy w tygodniu filmy. Takie właśnie proste filmy z recenzjami normalnych rowerów, czyli jak Bikeshow jest takim projektem, który jest spełnieniem moich marzeń o ciekawych rowerach, o ciekawych wyjazdach, o ciekawych ludziach i ogólnie też sposobem na to, żeby się wyżyć filmowo czy fotograficznie, to Dobre Rowery są takim kanałem, gdzie po prostu pokazuję rowery, których Wam brakuje często na Bikeshow, które często pytacie. Dlatego też odpowiadam od razu, czemu na Bikeshow nie ma tak często jakichś prostszych, tańszych rowerów, no bo takie rzeczy pokazuję bardzo często na Dobre Rowery, a Bikeshow to jest bardziej zajawkowy projekt, który ma być takim bardziej lifestyle'owym, ciekawym, właśnie może zaskakującym, może trochę kontrowersyjnym, jeżeli chodzi o dobór tematów i sprzętów. No ale tak czy siak od dobrych rowerów się zaczęło, potem powstał Bikeshow, w Bikeshow jeszcze udało mi się zaangażować Mańka, który stał się też częścią tego projektu, bo spodobał się mój pomysł na otwarcie tego kanału. No i tak siłą rzeczy doszliśmy do takiego etapu, kiedy ja się zorientowałem, że prowadzę 2 kanały na YouTubie, które łącznie robią w sezonie ponad milion, 1 200 000, 1 300 000 wyświetleń, w zależności od sezonu. No i stało się to naprawdę dużą częścią mojej pracy, bo co by tu nie mówić, 5 filmów w tygodniu, jeszcze dodatkowo te 3 filmy na Bikeshow, to jest naprawdę masa roboty, żeby to po pierwsze wymyślić, potem zmontować. O ile na Dobre Rowery montaż to jest bardzo szybka sprawa, no to już na Bikeshow, gdzie ja ten projekt traktuję też jako rodzaj swojego portfolio i swojej wizytówki, jeżeli chodzi o moją pracę, też taką poza bikeshowową, czyli realizację materiałów zdjęciowych i filmowych, no to zajmuje to naprawdę bardzo dużo czasu. I siłą rzeczy człowiek zaczął trochę większą uwagę zwracać na to, jakie to generuje dochody, jakie pieniądze płyną z tych wyświetleń. No i też pojawił się temat tego, co robić z tymi coraz częściej spływającymi ofertami współpracy. No i tutaj tak naprawdę obraliśmy, jeżeli chodzi o Bikeshow, dwie drogi. No i moi drodzy, ta pierwsza droga to był pomysł na to, żeby kanał miał swoich partnerów, czyli miał marki, które będą nas wspierać, które będą po pierwsze podzielały naszą wizję, bo tutaj od początku chodziło o to, żeby szukać takich marek, które generalnie lubią to, co robimy, w których są ludzie, którzy sami to oglądali, którzy też są w jakiś sposób widzami Bikeshow, a po drugie są to marki, które zaakceptują nasze warunki, jeżeli chodzi o sposób działania i współpracę, bo podstawą jest to, że my nie braliśmy nigdy na partnerów i nie chcieliśmy marek, które po prostu się do nas zgłosiły z byle czym, byleby to pokazywać, tylko my sami raczej występowaliśmy z propozycją współpracy z markami, które nam się podobały. Tak było właśnie z Volvo Wadowscy, tak było z evanlite. No Soudal siłą rzeczy jest marką, która do nas przyszła razem z Mańkiem, ale jest wiernym, pierwszym tak naprawdę partnerem poza marką Volvo Wadowcy, która już nie jest naszym partnerem, jak pewnie wiecie. Ale właśnie były to marki, które w jakiś sposób podzielały też naszą zabawę, naszą wizję roweru i całą tą przygodę. No i są to marki, które przede wszystkim zaakceptowały fakt, że nie będą nigdy u nas nachalnie promowane, czyli popatrzcie, Soudal jest partnerem Bikeshow praktycznie od początku istnienia kanału, w zasadzie nawet nie praktycznie, tylko od początku i praktycznie w ogóle nie jest u nas promowany, czyli używamy różnych kosmetyków rowerowych i nigdy nie przekonywaliśmy nikogo, że Soudal robi najlepszą chemię rowerową i że w ogóle jest wszędzie. Prawda jest taka, że jeżeli mamy możliwość użycia i pokazania kosmetyków Soudala, to to robimy. Logo Soudala jest zawsze w napisach końcowych przy każdym filmie. Robimy też dla Soudala taką ustawkę raz do roku w Cząstkowie Mazowieckim, na którą zresztą serdecznie zapraszamy. Ale jak widzicie, nie ma tej mowy o żadnym takim nachalnym promowaniu i ogólnie rzecz biorąc po prostu wtykaniu tej marki. Tak samo jest z Evanlite'em. Tutaj w ogóle jest szczególnie ciekawa historia, no bo evanlite marka rowerowa. Na kołach Evanlite'a jeżdżę już w zasadzie od 2 lat, od ponad 2 lat, od tego czasu też evanlite jest partnerem kanału i jego sponsorem i też pewnie część z Was doskonale wie, że nigdy nie były te produkty Evanlite'a nachalnie promowane. Testujemy. Fajnie jest to, że mamy z jednej strony wsparcie marki, jeżeli chodzi o produkty, z drugiej strony my też testujemy produkty, które za jakiś czas wchodzą, w sensie jeździłem na kołach, które jeszcze nie były w sprzedaży, potem tak naprawdę też jakieś moje informacje, moje uwagi gdzieś tam się pewnie do czegoś przydawały. Poza tym po prostu robię materiały, które evanlite gdzieś tam sobie wykorzystuje, czyli zdjęcia i filmy, więc w ten sposób to działa. Fajne jest też to, że to są takie marki, które jeżeli jest jakiś fuck up albo coś po prostu się życiowego stanie, to nikt tego nie ukrywa i pamiętam, jak w Calpe bodajże po roku intensywnej jazdy na jakichś szosowych kołach Evanlite'a urwałem szprychę, która mi pękła. Oczywiście od razu wrzuciłem to na Instagram i napisałem też do chłopaków, wysyłając im zdjęcia tej urwanej szprychy i reakcja była nie taka, że natychmiast usuwaj to z internetu, bo ktoś zobaczy, że nasze produkty nie są niezniszczalne, tylko reakcja była po prostu: ej stary, zajebiście, urwana szprycha, a te koła dalej jadą. Przyjedź do nas, jak wrócisz do Polski, zobaczymy w ogóle, jaka jest różnica, jak bardzo skrzywiła się obręcz, jakie jest bicie bez jednej szprychy. I po prostu była super zajawka i potem analiza, co się stało, dlaczego ta szprycha pękła.
No i ogólnie rzecz biorąc, to tak samo było na Instagramie. Wypisaliście, ło, co to się stało, fajnie, że koła dalej jadą i tym podobne różne inne wątki. Więc od początku, jeżeli chodzi o partnerów, szukaliśmy takich marek, które właśnie cieszy to, co my robimy, czyli przydają się tym firmom nasze materiały, zdjęcia od nas, materiały promocyjne, ale przy tym wszystkim nie traktują Bikeshow jako takiego po prostu chamskiego kanału promocji, gdzie można wrzucić byle co, pokazać byle co i przekonywać wszystkich, że każda jedna rzecz jest fantastyczna, bo tak tak naprawdę nigdy nie jest. No ale dobra, pozostają też wszystkie testy i wszystkie rzeczy, które gdzieś się pojawiają na kanale. I tutaj też tak naprawdę ja miałem duży dylemat, bo na początku ja do tego podchodziłem tak, że materiał sponsorowany to jest materiał, za który ktoś zapłacił, jeżeli chodzi o treść. Czyli ktoś ci zapłacił, żebyś powiedział, że coś jest dobre. No ale siłą rzeczy, skoro założyliśmy, że my tak nigdy nie będziemy działać i tak nie działamy, czyli na Bikeshow nie da się tak naprawdę kupić naszej opinii, kupić treści, nie powiemy nigdy nic dobrego o czymś, o czym nie wiemy, że jest dobre. Tak samo nie współpracujemy z produktami, które nam ktoś wtyka, czyli tak naprawdę to my wybieramy rzeczy do testu. Tak jak wam mówiłem, ja mam pewien konkretny pomysł, jeżeli chodzi o ten kanał, czyli to jest taki kanał bardziej zajawkowy, stąd jest może mniej takich produktów zwyczajnych, normalnych, a trochę więcej takich czasem droższych, czasem mniej oczywistych, czasem kontrowersyjnych, bo ktoś powie, że brzydkich, ale to są takie rzeczy, które mnie w jakimś stopniu ciekawią, bo nie chcę się zmuszać do robienia, pokazywania rzeczy, które mnie nie interesują, które mi się nie podobają i tak samo nie chcę pokazywać rzeczy, co do których ja wiem, że one będą kiepskie. No prawda jest taka, że działając tyle lat w tej branży, też zajmując się rowerami, pisząc o rowerach itp. Itd., zdaję sobie sprawę, że dużo rzeczy po prostu nie jest dobrej jakości. Ja mam też swoje preferencje, testowałem różne rzeczy i nie będę pokazywał czegoś na siłę, kiedy ja wiem, że to po prostu nie jest szczególnie dobre, a już na pewno nie będę o czymś takim mówił, tudzież zakrzywiał rzeczywistości, naginał tej rzeczywistości, jej ubarwiał, że coś jest lepsze niż naprawdę jest. Więc tak naprawdę po prostu staram się wyszukiwać firmy i produkty, które moim zdaniem są ciekawe, no i do tych marek się odzywać, czy dany produkt możemy pokazać. To działa różnie. Czasem po prostu są to też firmy, z którymi ja gdzieś tam sobie działam i współpracuję, dla których produkuję materiały filmowe i zdjęciowe. Czasem są to marki, z którymi nie współpracowałem, które po prostu dają produkt do testów. Bardzo rzadko zdarza się w ogóle tak, że produkty zostają u nas i to jest tak, że ktoś nam daje, nagraj to, nagrasz to, a potem to zostaje u ciebie. Jednak bardzo dużo, zwłaszcza droższych rzeczy, po prostu wraca do firm. Tutaj nie ma barteru, ja też barteru w ogóle nie lubię. No i tak naprawdę doszedłem do takiego momentu, że stwierdziłem, że stary, tak naprawdę, no to mógłbyś mówić, że nic nie jest sponsorowane, no bo skoro nie dajesz materiałów do korekty, nie dajesz materiałów do wglądu, to jest taka święta zasada, że wszystko to, co widzicie na Bikeshow, ja wrzucam najpierw na Bikeshow, czyli nie jest tak, że materiał, który powstaje na przykład z testem, najpierw jest pokazywany producentowi, który może na niego wpłynąć. Producent, jeżeli się decyduje na test na Bikeshow, jeżeli się decyduje na pokazanie materiału u nas, to ogląda go razem z widzami. Nie ma mowy na to, żeby miał możliwość wpłynięcia na treść i obejrzenia czy ocenzurowania jej przed premierą.
No więc skoro tak nie jest, to stwierdziłem, że w sumie można by sobie jasno mówić, że materiały w ogóle nie są sponsorowane na Bikeshow. Tylko że jak sobie tak zacząłem grzebać w tym rowerowym internecie i zacząłem też czytać te zasady YouTube'a, no to prawda jest taka, że to nie jest takie różowe i materiał sponsorowany to nie jest tylko materiał, w którym ktoś wam zapłacił za to, co mówicie. No więc moi drodzy, z tych zasad YouTube'a to tak naprawdę wynika jasno, że jeżeli masz jakąkolwiek korzyść ze współpracy z jakąkolwiek marką, no to powinieneś materiał oznaczyć jako sponsorowany. I ja muszę przyznać, że się z tym zgadzam, bo tak naprawdę korzyść w przypadku współpracy to nie jest tylko to, że ktoś wam da jakąś kasę. Korzyść to jest też sam fakt, że możecie coś nagrać, coś pokazać, nie płacąc za to i też tak naprawdę zyskać zasięgi, zyskać kliknięcia, no i zyskać pieniądze z reklam na YouTubie, bo prawda jest taka, że przecież na YouTubie zarabiamy, więc tak naprawdę jeżeli tylko coś od kogoś dostajemy, nawet do nagrania, czyli to nie jest tak, że ktoś musi nam coś dać na własność, ale wystarczy, że nam udostępni do nagrania coś, za co nie płaciliśmy, no to jest to nasza korzyść i z automatu, jak łatwo zrozumieć, moim zdaniem powinno to być oznaczone jako sponsorowane. I tak też mówi YouTube, tak też mówią zasady YouTube'a. No i muszę przyznać, że od jakiegoś czasu, pewnie zauważyliście, zacząłem dość mocno się do tej zasady stosować, bo tak moim zdaniem po prostu jest uczciwie. I też prawda jest taka, że w ten sposób nic nie tracimy, bo ja mam czyste sumienie, dla mnie to wygląda profesjonalnie. Jak, to jest apel do twórców, zobaczycie, drodzy twórcy, wcale wam od tego zasięgi nie spadają, wcale wam monetyzacja od tego nie spada, więc naprawdę moim zdaniem nie ma się co bać, żeby oznaczać materiały jako sponsorowane, kiedy cokolwiek powstaje we współpracy z firmą. A uwierzcie mi, że znam ten rynek, znam tę branżę, znam mnóstwo firm i wiem, które firmy i jakie firmy w danym okresie co chcą pokazywać, z czym też piszą do nas. I kiedy oglądam te rzeczy potem gdzieś w rowerowym internecie, które pojawiają się ni stąd, ni zowąd na różnych kanałach, bez oznaczenia tego, że jest to współpraca, no to moim zdaniem jest to jednak trochę naciąganie rzeczywistości i warto by było tego pilnować. To nie jest wytyk do kogoś konkretnego, ani nie jest to jakiś apel do jakichś szczególnych twórców, tylko to jest po prostu taka moja uwaga. Myślę, że wiele osób z branży też ogląda ten kanał i to jest taki trochę apel z moich doświadczeń, że naprawdę, drodzy twórcy, nie ma się co bać oznaczania materiałów jako sponsorowanych, bo umówmy się, współpracujemy z markami, pokazujemy dużo rzeczy, które gdzieś od kogoś dostaliśmy. Mam nadzieję, że większość z Was robi to też na takich zasadach, że pokazuje to, co ich zdaniem jest fajne i nie nagina swojej opinii, ale jeżeli coś od kogoś dostajemy, to warto to oznaczyć w materiale. Jak wrzucacie filmy na YouTube, to jest taka opcja oznacz jako sponsorowany. Tam też wszystkie zasady są wyjaśnione i możecie mi wierzyć, że to w ogóle nie jest, w żaden sposób nie wpływa negatywnie na ocenę waszych treści przez algorytmy i naprawdę uważam, że jest po prostu profesjonalne.
No patrzcie na to, co się tutaj dzieje. Jak mnie zaraz pszczoła nie uwali, bo się na mnie uwzięła od paru minut, a nie chcę jej zabijać, więc mam nadzieję, że się odczepi. To jest niesamowite. Nie wiem, ile teraz widać, bo światło jest bardzo mocne. Nie mam tego za bardzo wam jak nagrać. Tutaj Golden Hour pewnie by głowę urwał, ale jest po prostu bajera. I patrzcie jeszcze na jakość tego asfaltu i tych szos tutaj. Wyjeżdżacie tutaj podjazdem 2 czy 3 km, trzyma 14-15%. Potem takie widoki, a my dalej jesteśmy godzinę 20 jazdy od Krakowa. No to jest po prostu niesamowite, ile tutaj tych dróg zostało odnowionych albo w ogóle zostało wyasfaltowanych i gdzie tutaj teraz można wyjechać, jakie sobie rundki i pętelki tutaj kręcić. No i co, moi drodzy, w takich pięknych okolicznościach trochę reasumujemy ten temat, czyli bardzo jestem ciekawy, co wy w ogóle o tym sądzicie, co sądzicie o sponsorowanych materiałach na YouTubie, co sądzicie o oznaczaniu tego, co waszym zdaniem powinno być oznaczane i gdzie są w ogóle granice takiej współpracy, jak to powinno waszym zdaniem wyglądać, zakładając rozwój kanału, jak najwięcej treści i ogólnie rzecz biorąc ambicje twórców. Jak to pogodzić, jak wy o tym sądzicie? Myślę, że materiał ważny, ponieważ mi dużo ułatwia, bo często ten wątek pojawiał się w komentarzach, ja go wielokrotnie tłumaczyłem. Też myślę, że większość osób, stałych widzów, osób, które jakoś tam cenią Bikeshow, zdaje sobie sprawę z tego, jak to wygląda i wydaje mi się, że to docenia, ale myślę, że taki materiał jest potrzebny, żeby też o tym pogadać w komentarzach już tak konkretnie, co wy o tym sądzicie, jak to dostrzegacie i co wy o tym uważacie. Ja lecę dalej, bo to nie jest koniec tej trasy i to nie jest jeszcze szczyt tej góry, na którą się kierujemy, więc jeszcze coś wam ze szczytu pokażę, no ale na ten moment wasza kolej. Bardzo jestem ciekawy, co wy o tym wszystkim sądzicie. No patrzcie, co tu się dzieje, jeśli chodzi o poziom asfaltu. No to jest po prostu Bawaria albo inny Tyrol. Naprawdę kocham te rejony i gorąco wam je polecam. Kto tutaj nie wpadnie, to nigdy nie zrozumie, jaka szosowo piękna może być Polska.
Ale moi drodzy, te góry to jest chłosta. Masakra. A to nawet połowa nie jest jeszcze dzisiaj. No moi drodzy, umówmy się, to nie było w planie. To już nie była szosa, ani to nawet nie był gravel, ale szlak taki, że trzeba było wyjechać. Więc jeśli będziecie pytali, czy ten szlak dzisiaj jest do przejechania szosą, to nie jest. Generalnie rzecz biorąc, da się go zrobić w genialny sposób na szosie, ale wymaga to przycięcia przejazdu przez szczyt góry, czyli na Sałasz i na Jaworz nie wyjedziecie szosą. Czyli powiedziawszy, nawet gravelem będzie wesoło, aczkolwiek polecam spróbować, bo szlak jest piękny. Teraz przede mną piękny zjazd przez Skrzętne Rojówkę aż na Świdnik Tęgoborze, więc będzie naprawdę fajnie. Trasę gorąco polecam na gravela, a na szosę warto sobie zerknąć na mapę i odrobinkę przerobić tą trasę, podjechać tym pięknym, stromym szosowym podjazdem i zjechać bardziej do Limanowej i dookoła tę górę objechać, bo da się to zrobić, szosy będą piękne, a nie będziecie się wygłupiać z takim terenem. Ja lecę, bo zaraz mnie muchy zjedzą. Do zobaczenia na dole, albo już w ogóle. Cześć.